Jak zrobić Among Usa. Impostora. Jak chcecie, żeby był nieśmiertelny, to po prostu wiecie. Immortality. Ale musimy pierw zniszczyć to. Dobra, a mogłoby zostać jako atrapa taka. Dobra, bierzemy w takim razie to. Do góry oczywiście. Zakładamy. Nie, to takie duże to nie może być. Mniejsze. Mniejsze to musi być. To mniejsze musi być. O, takie będzie. Nie, takie to za małe. Takie, o takie, takie, takie. A no i oto Among Us, widzowie. Nie no, to nie jest jeszcze. To nie jest jeszcze wszystko. Będzie trzeba to połączyć jeszcze linami. Linami, tak, linami, czy jak to się tam nazywa sobie. Sam nie wiem. Słuchajcie, same to uważam mądrzejszy od Nubka, bo jak mu, Nubek mówi na odcinku Wojana, to to widzę, to blefy. To wcale nieprawda, że Nubek jest najmądrzejszy na świecie. Powiedziałbym nawet, że najgłupszy. Mm, Albo bez linki można w sumie. Ej, a taką chyba da się połączyć. Może! Kurde, kurde. Ej, tak, jak... Bez linki tutorial. Disable graffiti. I to na nim będzie. A nie, to trzeba jeszcze linką podłączyć. To klikamy sobie po prostu Disable Graffiti. Kurde! Nie! Nie, czemu to tak jest? Praca rozwalona, praca rozwalona, widzę. Teraz zostawmy to. A może teraz Dragon Fruita. Dobra. Będzie prawdziwy, będzie prawdziwy. No, ja się zawsze z tym mylę, kurde. Z jego twarzą mnie, jego musimy to połączyć. Nie, to takie małe, widzowie, nie może być. To takie powinno być. O, takie. Nie no. Takie. Mamy impostora już. Dobra, czy jak to tam? Among Us, Among Us, o dobra. Nie! Ja ci zrobiłem <coughs> jednej rzeczy. To tak. Przecież to musi być disable cliptable. Z twarzą tutaj połączone. Może być. O, może być. I będzie, tak? Ej! Nie! To myślałem... No ej! To miało być połączone, tak? No, a dobra, wiem już w czym problem, wiem, bo to musi być taką kulką. O kurde. No dobrze, oby tak dobrze.
O, jest! Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko teraz distable, freestable. To muzyka spada, nie! Wszystko źle, wszystko źle, wszystko źle. Jeszcze jedna kuleczka. Słuchajcie, będzie prawdziwy Among Us. Dobra, kuleczka. Tu i tu. Dobra. Prawdziwy Among Us. Melon Sandbox, widzowie, i wystarczy, że go teraz zabijemy. Pu, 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 pu. A. O, już różowy. Lime. Czy tam pinky. Pink, pink. Dragon fruit. I zabójcy już. Dobra. Chcecie więcej Among Usów? Dobra, jeszcze jednego zrobimy. Jeśli czasu nam starczy oczywiście, bo mi zaraz padnie nagrywanie. Nie! Dobra, nara, to było na tyle.